Cześć kochani! Prosiliście o to, żebym nagrywał newsy z Brawl Stars i nie tylko z Brawl Stars, więc zrobię, to jest mój debiut Brawl Talk. Postaram się wam po polsku tutaj wytłumaczyć na tyle, ile będę mógł, więc bądźcie cierpliwi i zaczynamy. Pragnę wam przedstawić nowego zadymiarza chromatycznego Lou.
Takes me to Chromatic Brawler Lou. Lou is the newest brawler. Is the third member of Chaos Trio.
Jest to wesoła maszyna do lodów. Jego atak polega na tym, że rzuca rożkami.
He's a happy chaotic snow cone machine.
Jeżeli przeciwnik zostanie kilka razy takim rożkiem trafiony, zostaje zamrożony na kilka sekund.
So for his main attack, he throws snow cones. Every time he hits the enemy, the enemy gets a snow cone mark.
Możecie zobaczyć teraz, jak to wszystko wygląda.
If the enemy gets a certain Throwing a cold syrup that makes it super slippery.
Super atak Lou polega na tym, że rzuca zamrożonym syropem, który jest bardzo ślizgi dla przeciwników.
And two important changes to the chromatic brawler.
Dwie ważne zmiany dla chromatycznych e, zadymiarzy.
So now you can only find them in
Można ich znaleźć teraz w skrzynkach po osiągnięciu trzydziestego e, e, poziomu karnetu. I wtedy jak odblokujecie trzydziesty poziom karnetu, będą miały taką samą, y, zmienią się ich szanse na wydropienie jak w przypadku innych zadymiarzy.
thirty in the pack. Also, when you find them, you can affect hop
Jeżeli chodzi o nowe przebrania, mamy boja hotelowego Majka. Właśnie widzicie na swoich ekranach, fajnie wygląda.
And of course,
Jest również ekskluzywne przebranie dla nowego zadymiarza Lou, będzie to King Lou i tak to będzie wyglądało.
we got exclusive
Będzie również Shelly Nani, Choco Piper, Canny Max.
Sally Nani, Choco Piper, True Gold and two Super Skins.
No i teraz złote, złote brawlery będą lepiej wyglądały i srebrne.
Hot and water.
Będzie bardziej świecąco, chyba na to wychodzi. Kolejne zmiany w edytorze map. Nadal edytor map jest w wersji beta, ale teraz będzie można swoje mapy wysłać znajomym, będzie można mapy pokazać światu.
Now you can submit your maps work After it gets approved by your friends, it goes to a public map
Najpierw, jeżeli nasi znajomi je zaakceptują, będziemy mogli je właśnie wysłać na świat, żeby inni też mogli pograć.
where everyone can see your map, and after they play it, they can vote thumbs up or down.
Będzie można również właśnie, jeżeli będzie mapa, na nią głosować i najlepsze mapy będą dostępne przez dwadzieścia cztery godziny w puli do grania.
The best map for twenty-four hours That's right.
Również zostają dodane dwa nowe miejsca.
In this update, the map maker will have two new slots.
Jedno na miejsce testowe map, gdzie będą wszyscy mogli testować mapy, a drugie miejsce, gdzie właśnie po dwudziestu czterech godzin te najlepsze mapy przez dwadzieścia cztery godziny będą, będzie można na nich grać i zdobywać trofea.
First is the test slot, where you can try out and rate maps that players have submitted from across the world. And in the second, we will pick a daily winner that got the very best ratings players.
Twórcy też mówią, że wysłuchali waszych sugestii, biorą je pod uwagę i będą się z czasem wszystko na edytorze map pojawiało.
We have been listening to all of your suggestions for the map maker and are working as fast as we can to implement them.
W tej aktualizacji również udostępniają wyskocznie i teleporty, które będzie można używać. Mam nadzieję, że tak szybko taki newsik z tego Brawl Talka, ja też się muszę jeszcze wdrożyć i z czasem będzie lepiej, będę wiedział dokładniej na pewne tematy więcej, więc mam nadzieję, że z czasem te newsy będą dla Was milsze i przyjemniejsze. To jest taki mój pierwszy debiut z Brawl Stars, trochę się stresowałem, mam nadzieję, że jakoś to wyszło. Trzymajcie się, cześć!